jeden. Memorandum Budapeszteńskie. Przez dwadzieścia pięć lat Władimir Putin grał według własnych zasad, łamiąc ponad sto dziewięćdziesiąt międzynarodowych umów. Ale niewiele zdrad boli bardziej niż ta dotycząca Ukrainy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Ukraina stała na rozdrożu. Gdy Związek Radziecki się rozpadł, Ukraina odziedziczyła trzeci co do wielkości arsenał nuklearny na świecie. Ponad tysiąc osiemset głowic nuklearnych, międzykontynentalne rakiety balistyczne oraz wiedzę, jak je uruchomić. Mówiąc prosto, Ukraina stała się potęgą nuklearną z dnia na dzień. Jednak zamiast trzymać tego arsenału, Ukraina podjęła odważną i kosztowną decyzję. Zrezygnowała z broni nuklearnej na mocy Memorandum Budapeszteńskiego. W zamian Ukraina otrzymała gwarancję bezpieczeństwa od Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz, co najważniejsze, samej Rosji. Podpisy były jednoznaczne. Rosja zobowiązała się szanować granice, suwerenność i niepodległość Ukrainy. Logika wydawała się słuszna. Po co dźwigać ciężar broni nuklearnej, skoro wiodące mocarstwa świata obiecały ochronę? Kijów rozmontował swój arsenał, wysyłając głowice z powrotem do Rosji na demontaż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Przez lata Ukraina ufała, że tusz na papierze wystarczy. Ale zaufanie jest kruchą sprawą. W dwa tysiące czternastym roku Rosja najechała Krym, łamiąc nie tylko jedną, ale wiele umów. Memorandum Budapeszteńskie zostało zniszczone, a następnie doszło do naruszeń porozumień z Mińska Prank i Mińska Długi, mających na celu deeskalację konfliktu w Donbasie. Prezydent Putin przekroczył kolejną czerwoną linię, udowadniając po raz kolejny, że obietnice dla niego są negocjowalne. Dziś Ukraina jest uwięziona między zachodnią niepewnością a rosyjską agresją. Wygląda na to, że Stany Zjednoczone szykują się do rozszerzenia ochrony na Ukrainę na podstawie artykułu piątego, co jest czymś, czego prezydent Putin nie może znieść. Jednak szeptane rozmowy o ochronie na poziomie NATO dla Ukrainy bez pełnego członkostwa w NATO nie są już tylko plotkami. Premier Włoch Giorgia Meloni otwarcie to popiera. A w Waszyngtonie i Brukseli trwają poważne rozmowy. Jednak dla prezydenta Putina to przerażające. W końcu, jeśli Ukraina otrzyma ochronę na poziomie NATO bez przystąpienia do NATO, co stanie się z Rosją? Zanim przejdziemy do dalszej analizy, zgadnijmy, skąd pochodzi nasza publiczność. Napiszcie w komentarzach swoją lokalizację, aby się dowiedzieć. Dwa. Włoska propozycja i czerwona linia NATO Rosji. Od pierwszego wystrzału Rosja wyznaczyła twardą linię. Żadnych baz NATO, żadnych żołnierzy NATO na Ukrainie. Dla Moskwy to jest nie do negocjacji, ale Włochy cicho zaproponowały sprytną alternatywę. Zamiast formalnego przystąpienia Ukrainy do NATO, co by się stało, gdyby po prostu otrzymała najsilniejszą tarczę NATO, ochronę na podstawie artykułu piątego?
To jest sedno odważnej propozycji Włoch. Żadnych obcych baz. Żadnych flag NATO na ukraińskiej ziemi. Jednak jeśli Ukraina zostałaby zaatakowana, to byłaby taka, jakby samo NATO było atakowane. Bezpośredni cios. Premier Giorgia Meloni była najbardziej głośnym zwolennikiem tego planu. Tydzień przed tym, jak Waszyngton odważył się to wspomnieć, Meloni już kładła fundamenty. W jej słowach, potrzebne są wysiłki, aby położyć fundamenty dla sprawiedliwego i trwałego pokoju na Ukrainie. Te gwarancje bezpieczeństwa muszą być wdrażane w kontekście Sojuszu Atlantyckiego, aby Europa nie mogła już powrócić do dramatu wojny. Ukraina otrzymuje ochronę bez technicznego łamania tak zwanej czerwonej linii Rosji. Ale czy to zadziała? Czy Europa jest gotowa, aby uczynić tę obietnicę rzeczywistą, czy pozostanie to tylko kolejną dyplomatyczną iluzją? I zostańcie z nami, bo następnie odkryjemy, dlaczego ta propozycja martwi Władimira Putina bardziej niż kiedykolwiek. trzy. Praktyczne i finansowe wyzwania związane z wysłaniem wojsk. Na papierze pomysł wydaje się prosty. Po zawarciu rozejmu Europa wysyła wojska, aby zabezpieczyć kruchą linię frontu Ukrainy. Ale gdy zagłębimy się w temat, plan jest daleki od prostoty. Pierwszym problemem jest to, że bez Stanów Zjednoczonych byłoby bardzo trudno dla krajów europejskich wystawić siły wystarczająco duże, aby monitorować linię frontu o długości dwustu kilometrów, czyli około tysiąca dwustu mil, niemal na dystansie z Londynu do Rzymu. Aby skutecznie monitorować i stabilizować tak ogromny obszar, potrzebne byłyby dziesiątki tysięcy żołnierzy. A oto kluczowy punkt. U S A, zarówno za czasów byłego prezydenta Bidena, jak i prezydenta Trumpa, wykazały niewielkie zainteresowanie wysyłaniem amerykańskich żołnierzy na Ukrainę. Prezydent Trump stwierdził, że europejskie narody muszą zająć się swoim podwórkiem. Bez wsparcia U S A ciężar spada całkowicie na barki Europy. Jednak europejskie armie są już nadmiernie obciążone. Weźmy na przykład Wielką Brytanię. Londyn rozważał pomysł zaangażowania dziesięciu tysięcy żołnierzy w powojennej Ukrainie. Ale planujący wojskowi wiedzą, że to nigdy nie jest tylko dziesięć tysięcy. Rzeczywistość jest bliższa trzydziestu tysięcy żołnierzy. Dlaczego? Ponieważ rozmieszczenia wojsk działają w cyklach. Jedna trzecia na froncie, jedna trzecia w rotacji i przygotowująca się do wysłania, a jedna trzecia w trakcie regeneracji i szkolenia. To oznacza, że na każdych dziesięć tysięcy żołnierzy obecnych na Ukrainie, kolejne dwadzieścia tysięcy musi pracować w tle. To prowadzi nas do drugiej części tego problemu.
Będzie to niezwykle kosztowne dla krajów, które zdecydują się na to. Utrzymanie trzydziestu tysięcy żołnierzy to nie tylko kwestia butów, to także miliardy. Wynagrodzenia, sprzęt, logistyka i długoterminowe wsparcie mogą łatwo obciążyć budżety, zwłaszcza dla krajów takich jak Włochy, Niemcy i Francja, które już są pod presją, aby spełnić cel wydatków obronnych na poziomie dwóch procent. To właśnie dlatego Włochy naciskają na inny rodzaj rozwiązania, rozszerzając ochronę artykułu piątego NATO na Ukrainę bez formalnego członkostwa. Żadnych obcych wojsk stacjonujących na stałe. Żadnej kosztownej okupacji, tylko obietnica: jeśli Rosja zaatakuje, Europa odpowiada. To jest symboliczne, tak, ale może być potężne i, co ważniejsze, przystępne. Jednak czy obietnica na papierze wystarczy, aby powstrzymać Kreml gotowy zaryzykować wszystko? I dlaczego ta debata dzieli Europę na pół? Ale najpierw, jak zawsze, upewnij się, że klikniesz przycisk lubię to, subskrybujesz kanał i włączasz dzwonek powiadomień poniżej. To bardzo pomaga w zasięgu tego wideo. Dziękujemy najlepsi z obserwujących. Czy alternatywne perspektywy na gwarancję bezpieczeństwa? Oczywiście nie wszyscy zgadzają się z odważną propozycją Włoch. W rzeczywistości niektóre z najostrzejszych krytyk pochodzą od doświadczonych umysłów wojskowych, takich jak emerytowany generał U S A Ben Hodges, były dowódca armii U S A w Europie. W niedawnej rozmowie generał Hodges nie owijał w bawełnę, gdy odnosił się do tak zwanej pomysłu artykułu piątego bez NATO. Zwrócił uwagę na prostą, ale potężną sprzeczność. Jak można dać ochronę artykułu piątego krajowi, który nie jest członkiem NATO, gdy właśnie strach przed prowokowaniem Rosji jest powodem, dla którego Ukraina nie została przyjęta do NATO? Przez lata Zachód, zwłaszcza za czasów administracji Bidena, wahał się przed zaoferowaniem Ukrainie członkostwa w NATO, obawiając się, że wywoła to eskalację nuklearną. A teraz niektórzy proponują danie Ukrainie tej samej ochrony, która wiąże się z członkostwem w NATO, bez samego członkostwa. Dla generała Hodgesa to nie tylko wątpliwe. To nielogiczne. Pomyśl o tym. Artykuł piąty to żelazna zasada NATO. Jeśli Ukraina, nie będąc w NATO, w jakiś sposób otrzymałaby ochronę podobną do artykułu piątego, zobowiązałoby to kraje NATO do użycia siły przeciwko Rosji, tak jakby broniły Berlina czy Paryża. Generał Hodges zapytał wprost, czy naprawdę myślisz, że możesz skłonić trzydzieści dwa państwa do zgody na to? Węgry nawet nie zgodzą się na podstawową pomoc wojskową dla Ukrainy. Ten sceptycyzm nie dotyczy tylko polityki, ale także rzeczywistości operacyjnej. Hodges argumentuje, że artykuł piąty wymaga nie tylko obietnic, ale także zaangażowania. Zaangażowania do działania, do walki i do zaakceptowania ryzyka. A jeśli NATO nie może w pełni zgodzić się na przyjęcie Ukrainy, dlaczego miałoby ryzykować swoją wiarygodność, dając gwarancję artykułu piątego w wersji light?
Zamiast tego Hodges widzi więcej obietnic w innym planie, który cicho zyskuje na znaczeniu, tak zwanej koalicji chętnych. Popierana mocno przez Wielką Brytanię i Francję, ta strategia obejmowałaby mniejszą grupę państw niezależnych od NATO jako całości, które postawiłyby wojska bezpośrednio na ukraińskiej ziemi. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty Wielka Brytania już zobowiązała się do wysłania około dziesięciu tysięcy żołnierzy na potencjalną misję po zawarciu rozejmu. Ale Hodges ostrzega, liczby same w sobie nie mają znaczenia. Zanim zaczniesz mówić o tym, ile żołnierzy potrzebujesz, mówi, musisz określić misję. A tu zaczyna się poważny temat. Misja nie polega tylko na patrolowaniu granic, ale na odstraszaniu Rosji. To oznacza egzekwowanie jakiegokolwiek porozumienia o rozejmie z rzeczywistą siłą bojową. Siły koalicji potrzebowałyby jasnych zasad zaangażowania, zdolności do natychmiastowego i zdecydowanego odwetu. Hodges podkreśla, że tylko taki poziom powagi sprawi, że Rosja uszanuje jakiekolwiek porozumienie. Będzie to wymagało zdolności powietrznych, lądowych i morskich, wyjaśnia. Jednostki przeciwdronowe, obrona powietrzna i rakietowa, precyzyjne ognie dalekiego zasięgu, inżynierowie, logistyka. To nie jest tylko kilka batalionów stojących na straży, to pełna siła militarna. Dopiero po zdefiniowaniu tej misji można zacząć szacować liczby. Nie chodzi tylko o wystawienie dziesięciu tysięcy czy dwudziestu tysięcy żołnierzy, chodzi o zgromadzenie odpowiednich zdolności, aby uczynić siłę wiarygodną. A jednak nie można zaprzeczyć kosztom. Wielka Brytania, Francja, Polska i inne kraje rozważające tę koalicję znają finansową i polityczną cenę. Żołnierze będą musieli rotować, szkolić się i utrzymywać długoterminowe zobowiązania, być może przez lata. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego budżet obronny Francji osiągnął właśnie dwa i jeden procent P K B, najwyższy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, podczas gdy Niemcy wciąż mają trudności z osiągnięciem celu dwóch procent. Generał Hodges jasno mówi jedno: najlepszym sposobem na ochronę Europy jest pomoc Ukrainie w pokonaniu Rosji teraz. To jest prawdziwe odstraszanie. Ale oto leży rozdroże. Czy europejscy liderzy zdecydują się na tańsze, politycznie łatwiejsze rozszerzenie artykułu piątego, wiedząc, że może to nie wystarczyć, aby powstrzymać Moskwę? Czy podejmą ryzyko wyższych kosztów i złożoności wysyłania rzeczywistych wojsk na ziemię, tworząc koalicję poza NATO, pokazując prezydentowi Putinowi, że Europa ma poważne zamiary? Stawka jest ogromna. Dla Ukrainy może to oznaczać różnicę między przetrwaniem a okupacją. Dla Europy może to przekształcić bezpieczeństwo kontynentu na pokolenia.
Jakie są Twoje zdanie? Czy Europa powinna zaangażować wojska na ziemi? Czy propozycja artykułu piątego Włoch jest mądrzejszym rozwiązaniem? Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej, zwłaszcza jeśli masz doświadczenie wojskowe lub dyplomatyczne. Chętnie usłyszę Twoją perspektywę. I zostańcie z nami, ponieważ następnie ujawnimy, jak europejscy liderzy cicho przygotowują się na obie opcje, podczas gdy Rosja nerwowo obserwuje. Pięć. Europejskie planowanie wojskowe i wysiłki koalicyjne. Podczas gdy Rosja nadal się postrzega, Europa cicho przeszła od debaty teoretycznej do planowania działań. W tym tygodniu wydarzyło się coś znaczącego. Wielka Brytania gościła ponad dwustu planistów wojskowych z trzydziestu krajów. Generałowie, ministrowie obrony i strategowie zebrali się, aby położyć fundamenty pod to, co może stać się największym wysiłkiem współpracy wojskowej na europejskiej ziemi od czasów zimnej wojny. Premier Wielkiej Brytanii Rishi Sunak nie ukrywał skali spotkania. W tym tygodniu w Londynie gościliśmy ponad dwustu planistów wojskowych z trzydziestu krajów, którzy przedstawiali wkład w wszystko, od logistyki i dowodzenia po rozmieszczenia na lądzie, w powietrzu i na morzu. Ta praca trwa w szybkim tempie. Będziemy gotowi do operacjonalizacji umowy pokojowej, gdy tylko jej dokładny kształt się ujawni. Krótko mówiąc, Europa się przygotowuje. Nie do wojny, ale do tego, co nastąpi po wojnie. Przygotowują się, aby zapewnić, że suwerenność Ukrainy nie będzie tylko podpisana na papierze, ale fizycznie broniona przed przyszłą agresją Rosji. Ten impet przeniósł się bezpośrednio do Paryża, gdzie europejscy liderzy właśnie zakończyli szczyt pokojowy o wysokiej stawce. Wiele narodów, w tym Niemcy, Dania, Wielka Brytania i Francja, jest teraz otwarcie gotowych wysłać wojska do Ukrainy po zawarciu rozejmu. Ich cel jest jasny. Siły pokojowe będą trzymać linię i blokować wszelkie rosyjskie próby wznowienia konfliktu pod innym pretekstem. Naturalnie Moskwa jest wściekła. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow nie zwlekał z określeniem tego jako aktu wojny. Ale tym razem Europa nie drgnęła. Cicho wspierana przez Stany Zjednoczone, które poprzez umowę o krytycznych minerałach dla Ukrainy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zobowiązały się do wspierania gwarancji bezpieczeństwa europejskiego. Europejskie stolice wydają się bardziej zjednoczone niż kiedykolwiek od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Prezydent Francji Emmanuel Macron poszedł nawet dalej, ujawniając kontury francusko-brytyjskiej współpracy wojskowej, która stanie się fundamentem przyszłej obrony Ukrainy. Zgodziliśmy się, że premier Wielkiej Brytanii i ja damy mandat naszym wspólnym szefom sztabu, aby wysłać francusko-brytyjski zespół do Ukrainy, aby przygotować format przyszłej armii ukraińskiej.
To nie tylko kwestia obrony, to kwestia transformacji. Francja i Wielka Brytania już współpracują z Ukrainą, aby zaprojektować jej armię od podstaw. Jakiej armii potrzebuje Ukraina? Ilu żołnierzy? Jakie zdolności powietrzne i morskie będą wymagane, aby odstraszyć Rosję na dłuższą metę? Macron potwierdził również, że rozmieszczenia sił pokojowych nastąpią natychmiast po zawarciu rozejmu. Te siły będą obecne w określonych strategicznych lokalizacjach wcześniej zidentyfikowanych z Ukraińcami i będą zapewniać długoterminowe wsparcie i poczucie bezpieczeństwa dla Europejczyków oraz działać jako odstraszacz potencjalnej rosyjskiej agresji. Podczas gdy niektórzy członkowie NATO pozostają wstrzymani, w szczególności Węgry, Emmanuel Macron i Rishi Sunak idą naprzód z tym, co wielu nazywa teraz koalicją chętnych. Francja i Wielka Brytania już zasugerowały, że nawet bez jednomyślności NATO nie pozwolą, aby Ukraina pozostała bezbronna. Ale to, co czyni to jeszcze bardziej niezwykłym, to zmiana postawy w całej Europie. Przez lata europejscy liderzy byli niechętni do bezpośredniego konfrontowania się z prezydentem Putinem. Teraz z ukraińskimi siłami, które trzymają linię, a Rosją, która traci ludzi i zasoby, ton Europy uległ zmianie. Jednak czy te przygotowania będą wystarczające? Koalicja, nawet wspierana przez Wielką Brytanię, Francję i potencjalnie inne kraje, zatrzyma Rosję, jeśli Władimir Putin zdecyduje się ponownie ich przetestować? Nie przegapcie następnego rozdziału, w którym ujawnimy desperackie próby Rosji, aby zrekompensować swoje ogromne straty, w tym zaskakującą rolę Korei Północnej. sześć. Warunki Rosji i cień armii Korei Północnej. W miarę jak rozmowy pokojowe posuwają się naprzód, Rosja szybko stawia swoje warunki. Ale to nie są zwykłe żądania. Są zaprojektowane, aby pozostawić Ukrainę odsłoniętą i bezbronną. Jednym z głównych punktów, na które Moskwa naciska, jest to, że jeśli dojdzie do rozejmu, Ukraina musi zaprzestać otrzymywania pomocy wojskowej. Nie tylko od U S A, ale od wszystkich sojuszników, w tym krajów europejskich. Rosja chce czasu na odbudowę, przegrupowanie i przeprowadzenie kolejnej ofensywy, gdy Ukraina będzie słaba. Zachodnie agencje wywiadowcze, w tym niemiecki Federalny Urząd Wywiadu, wielokrotnie ostrzegały, że obecny cel Rosji to nie pokój, ale pauza. A jednak, żądając demilitaryzacji Ukrainy, Władimir Putin intensywnie poszukuje broni i ludzi. Korea Północna, mimo własnej izolacji i upadającej gospodarki, stała się jednym z nielicznych lifeline'ów Rosji. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego satelity potwierdziły, że północno-koreańskie samobieżne działa artyleryjskie M tysiąc dziewięćdziesiąt osiem były dostarczane na Krym koleją. Obok nich przybyły koreańskie systemy wielokrotnego wystrzału i dostawy amunicji. Wszystko to, podczas gdy negocjacje rozejmowe nadal trwały.
Ale to nie tylko sprzęt. Zgodnie z danymi południowo-koreańskiej Służby Wywiadu Narodowego, około dwunastu tysięcy północno-koreańskich żołnierzy zostało cicho rozmieszczonych w rosyjskim regionie Kursk w zeszłym roku. Teraz, na początku roku dwa tysiące dwudziestego piątego, agencja A P donosi, że dodatkowe trzy tysiące północno-koreańskich żołnierzy jest wysyłanych, aby wzmocnić rosyjskie siły. Dlaczego północni Koreańczycy? Po pierwsze, ponieważ są tani. Podczas gdy rosyjscy poborowi wymagają coraz wyższych bonusów i zachęt, północno-koreańscy żołnierze przychodzą za ułamek kosztów. Doniesienia sugerują, że prezydent Putin zapłacił około dwustu milionów dolarów za pierwsze dwanaście tysięcy żołnierzy, co daje około szesnastu tysięcy dolarów na żołnierza, znacznie mniej niż rosnące krajowe koszty rekrutacji w Rosji. Po drugie, pomaga to zarządzać publicznym gniewem. Każdy rosyjski żołnierz zabity na froncie wywołuje reakcję w kraju. Rodzice, zwłaszcza rosyjskie matki, stają się coraz bardziej głośne w obliczu ogromnej liczby ofiar. Używając północnych Koreańczyków, prezydent Putin unika dodawania nazwisk do rosyjskich list ofiar. Ta strategia jest niczym innym jak cynizmem. Rosja chce zablokować Ukrainę przed otrzymywaniem zagranicznej pomocy, jednocześnie cicho zatrudniając zagranicznych najemników i gromadząc zagraniczne bronie. Jednak zamiast zastraszać Europę, robi odwrotnie. Europejscy liderzy, obserwując desperację prezydenta Putina, podwajają swoje wysiłki. Prezydent Macron niedawno przypomniał światu: Ukraina jest suwerennym narodem. Rosja nie będzie dyktować, kto pomaga Ukrainie, ani w jaki sposób. Nastrój w całej Europie staje się coraz bardziej stanowczy. Jeśli Rosji pozwoli się importować żołnierzy i broń z Korei Północnej, Europa uzasadni odmowę udzielenia Ukrainie wsparcia od własnych sojuszników. Jak ta rosnąca napięcie zmusza Europę do podjęcia najodważniejszego kroku w historii? Czy Europa w końcu przygotowuje się do bezpośredniej interwencji wojskowej, z NATO lub bez? siedem. Wizja Macrona. Na szczycie pokoju w Paryżu Emmanuel Macron stanął przed swoimi europejskimi odpowiednikami i jasno dał do zrozumienia, że czas na wahanie się skończył. Rosja nie będzie dyktować, jak pomagamy Ukrainie. To był najczytelniejszy sygnał, że Europa nie jest już zadowolona z gry defensywnej. Po latach sankcji, dostaw broni i półśrodków, Francja prowadzi blok gotowy do działania. Ciężar historii wisi nad Europą. Od okopów pierwszej wojny światowej po konfrontacje zimnowojenne, europejscy liderzy znają cenę ustępstw. Widzieli, co się dzieje, gdy dyktatorzy mają pozwolenie na niekontrolowane przekształcanie granic. Teraz, gdy rosyjska agresja osiąga niewyobrażalne poziomy, ponad tysiąc dwieście ukraińskich cywili straciło życie tylko w pierwszych dwóch miesiącach roku dwa tysiące dwudziestego piątego, Macron i jego sojusznicy wyznaczają granice. Prezydent Francji nie jest sam. Wielka Brytania, Polska, państwa bałtyckie, a nawet Niemcy, które były długo krytykowane za swoją ostrożność, teraz wspierają silniejszą, bardziej skoordynowaną odpowiedź europejską. Siły pokojowe, doradcy wojskowi i odbudowa armii Ukrainy nie są już teoretyczne, są planowane. Przesłanie z Paryża jest proste i zdecydowane. Europa nie pozwoli, aby historia się powtórzyła. Ale oto pytanie, na które nikt jeszcze nie odważy się odpowiedzieć. Kiedy rosyjskie wojska w końcu spotkają tę odbudowaną, wspieraną przez Europę armię ukraińską, jak daleko Europa naprawdę jest gotowa się posunąć? Odpowiedź poznamy w następnych wydarzeniach. Będziemy na bieżąco informować o najgorętszych wiadomościach. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, kliknij przycisk lubię to i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawia się na ekranie teraz. Jestem pewien, że pokochasz tę treść. Napisz w komentarzach, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Gracias por unirte a nosotros. Deja un comentario, dale me gusta y no olvides suscribirte para ver más videos interesantes. Nos vemos en el próximo video.